Słuchajcie, uciszcie się proszę, bo oto pieśń prześwietną przed wami wygłoszę. Kto chce o Jeruzalem?
Witajcie, mężowie zacni i niewiasty nie mniej zacne. Za chwilę tu, na tej poświęconej ziemi, stoczą walkę dwaj szlachetni mężowie. Witam Państwa serdecznie na naszym dzisiejszym evencie. Jak wiecie Państwo, odwiedziły nas w ramach 770-lecia nadania praw miejskich i Święta Granitu grupy rekonstruujące wydarzenia historyczne. Rozbiły swoją wioskę na terenie zespołu szkół. Kto jeszcze nie widział, to zachęcam. Państwo jeszcze będą dzisiaj dostępni. Będzie można zwiedzać wioskę i cieszyć wzrok obcowaniem z historią. Natomiast wczoraj został rozegrany turniej rycerski, w wyniku którego wyłoniono dwóch zwycięzców. Dzisiejsza walka będzie walką finałową. Oddaję już teraz głos bratu, który poprowadzi całość, finał turnieju.
Witam jeszcze raz wszystkich serdecznie. Nie będziemy się tutaj zagłębiać szczególnie w regulamin, żeby nie przedłużać. Walka będzie trwała 1,5 minuty. Postaramy się nie przerywać, chyba że zostanie złamany regulamin. Uczestnicy regulamin znają. Sędziowie są gotowi. W takim razie możemy powolutku zaczynać. Czekajcie na mój sygnał. Fair play oczywiście. Zaczynajcie. Jeszcze minuta.
Rycerze dobrej opieki na tych, co nie znają wstydu. Bóg woła was w kraj daleki, na Turków Almorawidów. Nieprawie dzierżą lenna swe, z czego dla nas wielka szkoda, bo tam Bóg raz pierwszy w świecie uznawany był za Boga. A
Walczymy, walczymy. Jeszcze pół minuty.
niechaj go nie trafi trwoga, ominie piekło duszę, anioły wezmą do
20 sekund.
Już trochę zwycięży, wiecie to, jak
Jak się będziemy kłaniać wszystkim, nie?
Mhm.
Tylko na pewno to uderzamy w tłum.
10.
Słucham?
To uderzamy w tłum, szczególnie ci, co mają broń.
Jak uderzamy w tył? Nie rozumiem.
No nie znacie tej zasady, że jest pokaz, kłaniamy się i na 3-4 wszyscy na hura i wiesz, chwilę, kawałek przed tłumem się
Nie.
Brawa dla Belaina,
zatrzymują.
Dobra, no tylko ja nie mam broni.
dobiegł końca.
Proszę Państwa, trwa narada sędziów w tej chwili. Tak to wygląda nawet w świecie rycerskim, prawie jak na meczu futbolowym. Sędzia techniczny zabierze głos.
Po podliczeniu punktów to liczyliśmy się 9 punktów dla naszego reprezentanta ze Strzegomia i 5 punktów dla kolegi z Bractwa Świętej Barbary. Dlatego wybaczcie, zakręciłem się troszeczkę, wynik jest na odwrót. 5 uderzeń <laughs> dla naszego zawodnika, 9 dla brata Beliena z Bractwa Świętej Barbary i to oczywiście on zwycięża. Po prostu bardzo chciałem, żeby nasz zawodnik wygrał. I to miałem na myśli, ale tak, brawa i chwała. A teraz prosimy o wręczenie nagród zarówno za turniej dzisiejszy, jak i wczorajszy turniej łuczniczy.
Proszę Państwa, wczoraj równolegle z potyczkami rycerzy potykali się również łucznicy. W turnieju łuczniczym zwyciężyła pani Ewa Tyglewska, którą poprosimy tutaj na środek.
No, udało się.
Nagrodę pani Ewie
Super, gratuluję.
wręczy pan burmistrz.
A teraz nastąpi dekoracja. Zestaw nagród od pana burmistrza ze złotą i srebrną monetą w środku. Prosimy zwycięzcę turnieju i pana burmistrza o wręczenie nagrody. Chwała! Dziękujemy Państwu serdecznie. Zapraszamy do wzięcia udziału w naszych następnych imprezach, które dzisiaj odbywać się będą na terenie miasta. Przypominam, że o godzinie 15 w naszym parku miejskim startuje turniej rajców, a o godzinie 19 o godzinie 21, przepraszam, Gwiazda Wieczoru, czyli zespół Phil, jako support wystąpi zespół Eliot, także również Państwa serdecznie zapraszam na następne imprezy. Cały czas przypominam, w Centrum Aktywności Społecznej Karmel trwa giełda minerałów. Warto ją zobaczyć. Giełda jest